Musisz w nosie podubać.
Nie będę dumał w nosie.
Jak jesteś prawdziwy, musisz w nosie podubać. Jest nowy kanał szotowy z Dawidem. Nie taki krótki, że ta minuta shot, taki długi. Zobaczymy. Kapok zrobił. Widz Kapok. Pierw te króciutkie, a potem ten długi. Jeny, ja wam powiem coś, k***a. To chyba wczoraj było. Wbiłem na live'a do Jaspera i on grał w tego Devora. Tam gdzie te takie stwory chodzą i trzeba jakieś kozy zbierać czy coś tam. I tam zawsze jak jakiś duch go łapie, to Jasper tak się łapie za ucho i mówi eee, <laughs> kurwa. I ci ludzie, co tam grali z nim, to dawali się specjalnie zabijać temu potworowi i oni tak k***a zmianę. Kurwa. No mam nadzieję, że shot jest gdzieś z tego. Ja pierdolę, dawno się tak nie śmiałem. Tak przedrzeźniali Jaspera specjalnie.
Kurwa mać! Ja pierdolę!
Czemu tak robię? No mam nadzieję, że to jest gdzieś nagrane, Boże święty. No tak się robi, jak z nim się gra. Ja specjalnie mordę jak najgłośniej mogę. Kurde, no mam nadzieję, że to jest gdzieś nagrane, jak oni tak robili. No tak się z tego <laughs> śmiałem, kurde. Naprawdę, dawno się tak nie śmiałem, żeby tacy ci z widzów coś takiego śmiesznego zrobili. Naprawdę, od dawien dawna się tak nie śmiałem. Dobra, patrzymy. Cały odcinek. Sprawdźmy, co to jest. Co to jest? Oglądamy tutaj. Oglądamy tutaj. Dawid Jasper, nowe leki, Sven Koop, Ome i drama z Shini. Oho, patrzymy.
Widzowie na moim dzisiejszym live'ie, witam was serdecznie i gorąco na dzisiejszym live'ie.
A no tak, niby Dawid był ostatnio w Shini. Zobaczymy, co tam robili.
Dobra, i za to masz bana, co ja
Przecież on napisał, życzę dla ciebie zdrowia i pana Ryszarda.
O moim tacie. Masz kolejnego bana. Żegnam z live'a. Masz wyciszenie na 24 H za wysłanie 5 z psem. Za pedofila masz bana, żegnam. Za pedofila masz bana, żegnam. Za JP masz bana.
Wiktor, 2 złote.
Cześć Wiktor!
Cześć Dawid, złożysz życzenia urodzinowe dla mojego kolegi Franka. Jest twoim wielkim fanem.
Franka.
Franka? Franek! Mój ziomek! 100 lat, Franek! 100 lat, Franek! 100 lat, mordo! Zarobienie spam.
Pozdrowisz mojego kolegę urodziny.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dostał wyciszenie, widzowie! Dostał wyciszenie na live'ie! Dostał wyciszenie na 24H! Do jutra, do godziny 17:30! Dobra, lecimy na Omegle, widzowie, lecimy na Omegle! Już mi YouTube, widzowie, usunęli czat! Czat mi wyłączyli!
Jak to?
Co za YouTube jest? Włączyli mi czat! Co to jest?
Tabletka do ssania.
Nie chcę tej tabletki.
50 zł dawaj.
Nie chcę tej tabletki. Po co mi kupiłeś te tabletki?
Po to, że to jest na regulację właśnie, rozumiesz? Posłuchaj mnie. Miętowy ma smak.
Nie chcę.
Rób co chcesz, ja kupuję 50 zł, daję, a ty nie.
Live robię, a ty stoisz tutaj i gadasz takie rzeczy.
1 złoty.
Siema!
Jasper, pozdrowisz Mikosia i Cypka?
Boże.
Siema.
Debilki. Co tam?
A co się to
<laughs> Boże.
Ej, grzeczniej do mnie, grzeczniej do mnie.
Co to za... Jak niemiło.
Bo co mi zrobisz?
Bo ci pysk dam. Szczeniaro jeba. Szczeniak. Siema.
Ile ty masz lat, chłopie?
A co cię to?
Bo jesteś stary jak twoja stara.
Sami ty stary lamusia.
A ja.
Dobra, zamknij mordę, ty szczeniaku.
Ej, widzicie, co to jest? W ogóle jeszcze go typa. Jestem zwariowana noc, to są.
Siema, gruba.
Ty głupi dzieciak.
Debila.
Debile.
Co za debila. What's up, man?
Jeszcze raz.
Co, w samolocie jest?
Gdzie ty jedziesz?
No, my jesteśmy na wycieczce szkolnej.
Co za bachor. Możecie mi subika i dzwoneczek zostawić suba i dzwoneczek.
Pies spotkania. Czy to jest przerobione komputerowo?
Nie.
Siema.
Szmata. Rosja, good country! Good Russia is good country! I love Russia! Love Russia! Hard Russia! A pier...
Śmieją, kurwa.
Baber kur...
Daję.
Dajesz! Russia is good country! I love Russia!
Pingwin.
Pingwin!
<laughs> Po co on to powiedział?
Pingwin.
A ty nie jesteś za stary na
Nie jestem stary. Boże, mam 28 lat skończone, a wszyscy mówią, że jestem stary. Gówniary.
Ale kłamie.
Nie rób mi zdjęcia tych Siema, mordo. Wiesz, kurwa, to twoja mama tak miała na imię.
Jezu.
Mama miała kurwa na imię.
Boże.
Cześć chuda, cześć gruba. Chuda. Pozdrów grubą w okularach.
Jezu. Boże. Ale to jest diabeł, to jest diabeł.
Kurwa, jak wycisnąłem.
To jest kurwa diabeł.
Krzysztof Komonowicz, 1 zł.
Cześć Krzysztof Komonowicz, dzięki za donata! Pozdrawiam Krzysztofa Komonowicza!
Stary masz wszystkiego, aby ci sił i ryśka z dupy, ty pabianicka internetowa.
Dzięki Krzysztof Komonowicz za takiego hejta!
Tamten chłop to pierwszy, który zdążył mu zrobić zdjęcie na Omegle, no udało mu się. Też się zdziwiłem.
Ale pozdrawiam cię Krzysztof Komonowicz, dziękuję za donajcika, bardzo dziękujemy!
Ja ciebie kocham.
A ja ci nie.
Ej, czemu ty taki niemiły jesteś?
Bo cię kurwa ja nie kurwa Debil. Kolejny debil, widzowie. Ile masz lat?
Ale agresywny jest.
Dobra, jeba megle, kurwa. Same na tym meglu siedzą. Same siedzą na tym meglu tylko. Nie będę chodzić na megle, bo to jest kurwa bez sensu. Żeby rozmawiać, to trzeba być kurwa taki jak oni, ja nie jestem.
<laughs> Ja nie jestem.
Rosja, yeah?
O, Sven Kop.
Fuck Ukraina, tylko Rosja.
What's up, Polish pedophile?
Spier...
Polish pedophile, talk to me, okay?
Dawid, odezwij się.
Kurwa, padłem, debil mnie zepchnął.
Spadł. Jeny.
Ty nie jesteś prawdziwy, Dawid, nawet.
Nie jestem prawdziwy.
Gdyby to był prawdziwy Dawid, to zrobiłby gagry gagry.
Gagri, gagri, gagri.
Ej, Dawid, oglądam twojego streama, jeśli to ty,
Kurwa, on tą myszką przesuwa. On, żeby się obrócić do tyłu w CS-ie, to musi 6 razy tak zrobić. Ja nie wiem, jaki on ma DPI ustawione, ale on tego nie umie zmienić. On całe życie tak gra, On ma chyba, nie wiem ile, 100 DPI.
to mrugnij trzy razy. Mrugnij trzy razy przed kamerką.
Mruga. <laughs>
Ty musisz w nosie podubać.
Kolanami.
Nie będę dumał w nosie.
Jak jesteś prawdziwy, musisz w nosie podubać.
Czy sprzedałbyś mi swoje majtki za 20 zł?
Nie, nie strzelałbym mojej majtki za ręce, no ty się ogarnij.
Ty na to.
Halo.
Kurwa, ujczka mnie zaje...
Uliczka.
Ujczka jeba!
Tata? Nie jestem
Spierda.
Halo Dawid, pozdrowisz mnie? Jestem twoim widzem.
Pozdrawiam.
Jeba pedofilu. Co Zamówić tonę węgla do domu.
Spierdaj lamusie.
Będzie płakał. Jasper, Ginold na streamie mówił wczoraj, że jak się spotka, to ci liścia wyje. Co mu zrobiłeś?
To ja mu wyjdę liścia, bo nie trzeba. Kurwa, nie będę z wami grał.
Link do filmu potem dam. O kurwa, ale gierkę ma. Ja w nią grałem. Little Fighter 2. Zajebista gra była, ja pierdzielę. W przedszkolu w nią grałem. Super jest. Ale linka też dam.
Po prostu zjesz i cię. Tego świetna rzecz mówi, bardzo dobra, proszę wziąć to. I wziąłem.
Bo ci wcisnęła kit.
Nic mi nie wcisnęła, nie wiesz, nie, ja sobie będę brał.
Wcisnęła ci kit. Dzięki, Antoneta, pozdrawiam!
Sushi, 1 zł.
Sushi!
<laughs> Perkusja.
Kurwa, piątki mnie zajęł frajer! Zamknij mordę! Ja pierdolę! Ten kretyn cały czas wali z piątki!
Boże.
Kur!
<laughs> Co to?
Ogarnij kurwa to mikro! No to przegramy to kurwa. Ja pierdolę.
Daj info.
Co jest bluźniercą małym?
Czy oceni pan film?
Ocenia!
O.
No właśnie miałem oceniać film. Aha, od 18 lat ustawił filmik.
Yo, fuck you, bitch.
O, jest Devor.
Fuck you, bitch.
Mogę to słowo powiedzieć?
Nie możesz.
Na ny.
Nawet nie próbuj tego mówić. Idziesz łóżką?
Tak, no ty teraz już zaczynasz, już cię kręci.
Może takim głosem. Mi pornografia. Mi kotek myślał.
Ogląda.
Fajny TikTok.
Żartujemy!
<laughs> Co to za dziecko?
Zamknij mordę, dzieciaku.
Ej, Jasper, no szybko rób to.
<laughs> Jakieś dziecko gra w Devora.
Zamknij się.
Z Jasperem.
Mam klucz do gabinet zabiegowy.
O ty Franco,
Ja mam szczura.
O ty Franco pieruńska, zapala mnie ponownie! A to Franca, ale mnie załatwiła!
Apteczki szukam, kolego. Mam apteczkę, mam apteczkę. Mam apteczkę, mam apteczkę, biegnę, biegnę.
Jeb Franca!
Kurwa, jesteś psychiczny, wiesz? Definitywnie jesteś psychiczny.
Dobra, i masz bana za to? To Ulani wysłał. Dobra, niego nie będę banował. Mnie wkurwałem takimi nagraniami.
Kategoria hazard na live <laughs> ustawił.
Gdzie mam hazard ustawiony? Co ty gadasz? Czekaj, bo mi ci usunął link. Mać, do donate'ów. Maciek! 100 lat, mordo! 100 lat, mordo, Maciek!
Dawid, mam dla ciebie wyzwanie, jaki wykonasz, dostaniesz 100 ZL.
Siema, siema.
Powtarzaj cały czas Germany.
Nie, nie będę powtarzał Germany. 24. 24. 24. Ołus 18. No to jeszcze nie ma live'a. Rabalini. Kurwa, coś mi usnęło mi się. No ja pier... Nic już, nieważne. Opis mi się usunął.
Bandura, 1 złoty. Tak naprawdę ukradłem te pieniądze, które zbieraliśmy na chorą dziewczynkę.
Aha, ukradli cię pieniądze, chorąc mikrocypkę, chorą dziewczynkę, ale dobra, złodziej.
I też nazwę Instagrama w opisie filmiku YouTube.
Mikrocypek, 1 złoty. Dlaczego mnie obrażasz na live? Już się nie kolegujemy, kolego mój.
Aha, powiedział wujki, dobra.
A kiedy ja cię mikrocypek obrażałem? Nie obrażałem cię!
Mikrocypek, 1 złoty. Ostatnio mówiłeś, że jestem cem, od dzisiaj mamy kosę, nie
Nie wiem.
Dobra, ta
lubimy się,
Ciekawe.
polędwiczka surowa, no nie?
zawiodłem się na tobie, jasper.
No idź. Jak ja nic takiego mikrocypek nie mówiłem
<laughs> No idź.
na ciebie, przestań p***ć głupoty. Nic takiego na ciebie nie mówiłem.
Mikrocypek, 1 złoty.
No idź.
Witam Dawid, to ja Cypek, chciałbym wyzwać cię na famę MMA 21, w którym zmierzymy się w kategorii M.
No ty kłamiesz, nawet o tym nie wiesz, po czym po sekundzie.
Nie będę z tobą bił, z karłami się nie biję. Z karłami się nie bije, mikrocypek.
A masz herbatkę jeszcze.
O, herbatka.
Dolejemy sobie świeżej.
No zostaw, dobra jest.
Dobrze, ale mam w garku trochę, to doleję.
Zostaw, daj tą herbatę, będę pił.
Cześć Dawid, to bardzo pilne. Shini waifu, ta streamerka z Twitcha powiedziała, że bardzo się jej podobasz.
O!
Zapytaj się jej o to i ona ci potwierdzi.
O kurde.
Twitch.tv. Cześć Dawid, to bardzo pilne i...
Serio? Serio powiedziała? Czekaj, wchodzimy w tego linka.
Mikrocypek, 1 złoty. Jutro przyjeżdżam i jesteś łamany razem z Ryszardem i Misiką. Pozdro 600 śmieciu Y.
Pierdol, pierdol, ja posłucham, mikrocypek. Pierdol, pierdol, ja posłucham. No ty nóg nie masz, tak będziesz mnie bił, kur...
Jezus.
Piszcie jej na czacie, widzowie, piszcie jej na czacie!
Złoty.
I napiszcie, że Dawid Jasper jest na live'ie!
Shini waifu, 1 złoty.
Pozdro Dawida Jaspera, pozdro.
Hejka Dawid, chciałabym z toba zalożyć rodzinę. Mam nadzieję, że się zgodzisz.
Pozdrawiamy serdecznie. Jedynki na czacie, jedynki na czacie.
Proszę odpowiedz.
A bo nie lubi, dobra, nie, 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 nie.
3333.
Mogę grać z wami w Minecrafta? Mogę grać z wami w Minecrafta?
Mogę?
Pozdrawiamy.
Czy mogę z wami w Minecrafta zagrać?
Dawid, zrobisz gagri gagri dla Paulinki?
O.
Chris, bardzo dziękuję, Chris.
Od ilu lat? Na jaki kanał? Co to jest za Discord, że trzeba tak wybierać tutaj? Co to jest za Discord? Co za dziwny Discord?
Ale ze mnie Co niedziela, co niedziela.
O kurde. Rysza.
Bez spadek czego tym donatem. Co to jest za... Weryfikacja telefoniczna. Mam weryfikację telefoniczną!
Nie masz kurwa i szablo ze mnie kurwa, nie ci ryśka.
Klikaj. Powtarzam.
No za ile mi dacie tą rangę? Za ile mi dacie tą rangę?
No i fajnie tak.
Usuńcie ten czat, bo piszą zęby wysyłają.
Gdzie ty masz zęby? Nie ma zębów.
No, wysyłają na czacie, Zęby, zobacz!
Gdzie ty masz zęby?
Patrz na mój ekran!
Widzę.
Banujcie tych ludzi!
Dobra, jestem.
O, jest koleżanka! Cześć, cześć!
Cześć, witam kolegę, witam kolegę, dzień dobry.
Cześć, cześć.
Dzień dobry, dostałem donata, że mam do ciebie wejść, bo same pozytywne słowa mówiłaś o mnie.
Dzień dobry.
O, no ja oczywiście, że same pozytywne osoba tutaj ze znajomymi tymi. Same pozytywne, oczywiście, że tak. Tron tutaj dla króla.
Ja jestem królem.
Tak? No to dawaj, usiądź i możesz ukośnik sit działa?
Siadaj na tron.
O, <laughs> Dawid Król.
Zobacz, ja mam perłę jeszcze w łapie.
Zapytaj się jej o to, powtarzam
Tak?
To prawda, że dostałem donata, że rzuciłaś chłopaka, żeby ze mną być?
Król Dawid.
<laughs> Nie, a ty masz dziewczynę, prawda?
Zerwałem z nią.
O.
A, to już nie masz. O kurde.
Nie mam.
O nie, co tu się stało?
Zerwałem z nią po prostu.
Aha, już nie podoba się?
Nie, głupia była, nie pasowała mi.
A, no to nie ma co, to nie ma co z takimi. Nie ma co tutaj.
A to prawda, a to prawda, Simi, że zerwałeś z chłopakiem, żeby ze mną być?
Nie no, Dawid, no nie, bo my nawet nie rozmawialiśmy ze sobą nawet za bardzo, to jak mogłam?
Dostałem donata Simi, że zerwałeś z chłopakiem, bo powiedziałeś, że jestem słodziutki.
No jesteś słodziutki, bym nawet powiedziała, no.
A chciałabyś się ze mną, umówić na randkę?
Zachowanie
O.
Na randkę? Kurde, Dawid, no. Kurde, Dawid, no chyba... A ile masz lat, Dawid?
Myślałem coś innego, Bobek, kurwa.
Nie mogę ci powiedzieć.
<laughs> Dlaczego?
Chłopaku o wiek się nie pyta.
A to chyba dziewczyn się nie pyta o wiek.
Chłopaków też.
<laughs> Też nikt nikogo nie pyta.
Nie obrażajcie jej, nie obrażajcie Simi.
Czy jesteś wierzący, Dawid?
No.
Tak, wierzysz w Boga?
Jesteś świadkiem Jehowy.
Chodzisz po domach?
Nie, ja jestem świadkiem Jehowy, inaczej wierzę w Boga niż inni. Dostałem donata, że Simi powiedziała, że chce ze mną założyć rodzinę.
Nie, ja takie czegoś nie mówiłam.
Nie mówiłaś nic takiego?
A chciałbyś mieć dzieci? Chciałbyś mieć kiedyś dzieci?
No, z tobą.
Może widzowie chcą z tobą dzieci.
Może to są pomówienia, Dawid?
No, z tobą.
Simi mieć dzieci. Simi chce z tobą dzieci.
Stoi. Ciągle chuj stoi. Łysy anioł dziwko.
Boli cię to? Boli cię to?
Kocham maślaki. 3 złote. F.
Dzięki za donata!
Dzięki za donata, pozdrawiam. Dziewczyna będzie twoja.
Bo się ogarnijcie z tymi głosowaniami, to będziemy teraz zwiększa te donaty głosowe. O 4 złotych zwiększa.
Co to za
No?
Co za donate?
Wysłał donata i napisał tak, że jak mnie nie było,
To był donate pułapka.
to powiedziałaś, że chciałabyś mieć ze mną dzieci, ale wstydzisz się to powiedzieć.
Nie, nie powiedziałam nic takiego.
Kenar, bardzo pierwszy miesięcy, bardzo dziękuję.
IP serwera. I no i ktoś teraz, tak zwana osoba trzecia aktualnie nie pozwala nam dołączyć do niego.
Bo zapalimy światło, no.
Ale to nic, że podam IP, bo jest whitelista, muszę być dodać na whitelistę, żeby dołączyć.
Ale IP jest, Dawid, i IP jest, no wysłałeś całkiem
Kurwa, co tak wierci?
No halo! Kurwa, wyjebałem znowu serwa.
Wpisałem dzień na komendę. Podał IP.
No mogę wejść na serwer.
Podał IP, kurwa, i go i swoją.
Aha, dobra, zablokowali mi wejście na kanał.
Bardzo ładnie, przytulnie. Jest bardzo ładnie, dobra. Gdzie ty jesteś, Zaria? Już cię tutaj mamy.
Zablokowali mi wejście na kanał, widzowie.
Siema, siema.
Dobra, to jebać ich, kurwa, widzowie. Jak mi zablokowali wejście na kanał. Dobra, widzowie, kończymy live'a.
Super odcinek, super. Zarąbisty. Świetny. To pierwszy, więc możesz wstawić polubienie, komentarz, że super shot, mega się fajnie oglądało, rób więcej, to będzie więcej. Tak mi się wydaje.